Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Nie wiem, czy wszyscy zdążyli zobaczyć krótką zajawkę, ten trailer wprowadzający, więc może przedstawię się. Nazywam się Mateusz Borowski i prowadzę kanał na YouTube od ośmiu lat. Już osiem lat, bo czas bardzo szybko leci, gdzie testuję głównie nowe samochody od importerów. I e, jestem tutaj już któryś raz, także bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie na scenę. To jest mój drugi raz na scenie, na targach byłby piąty, gdyby nie to, co, to czego wszyscy doświadczyliśmy, czyli pandemia koronawirusa zaatakowała i jedne z targów zostały odwołane parę lat temu w ostatnim momencie. Także byłbym tu już piąty raz, jestem czwarty. Moi drodzy, e, może sobie usiądę, bo ja już jestem tak stary, że jakbym miał stać cały czas, to już by mnie kości zaczęły łupać. Moje dzieciństwo zaczęło się tak, że chodząc do przedszkola i zaczynając szkołę podstawową, przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, to wy tu jesteście młodzi głównie, to widzę, że jeszcze was na świecie nie było, ale na ulicach wtedy były takie perełki jak Trabanty, Wartburgi. Kto w ogóle, kto w ogóle kojarzy z was, jak wygląda na przykład takie auto jak Zastawa? Może ręka do góry, podnieście.
Wstyd podnieść, ale ja wiem.
<laughs> Wstyd! Dobra, ma rację. No właśnie, czyli nowe pokolenie. Ale słuchajcie, te auta miały to, czego dzisiejsza motoryzacja i motoryzacja jutra niestety nie ma. I wam to wytłumaczę. To nie chodzi o to, że nie miały mocy, że ledwo się odpychały, były tandetne, psuły się co chwilę, bo teraz narodowym sportem Polaków jest narzekanie, ale e, wtedy auta naprawdę się psuły, nie to co dzisiaj. To chodzi o to, że jak przejeżdżał taki samochód, to mo- było można usłyszeć charakterystyczne brzmienie dwusuwa. Silnik dwusuwa generuje charakterystyczny, charakterystyczny dźwięk. Jestem muzykiem z zawodu, więc zawsze zwracam uwagę nawet też za dzieciaka na brzmienie. I co jeszcze było takie niesamowite? Zapach spalin. Jak przejeżdżała Syrenka, Trabant, Wartburg, mój dziadek miał Wartburga, te samochody pachniały. W sensie z wydechu wydobywał się charakterystyczny zapach spalin.
No dzisiaj jest coś takiego, że dzięki temu, że mamy ogromny postęp, filtry, katalizatory, benzyny mają już G P F-a, czyli filtr, filtr cząstek stałych w benzynie, diesle od dawna mają już D P F. Samochody są bezwonne. No, na szczęście, bo niektóre starsze diesle, jak na przykład pa-, słynny Passerati B pięć, potrafi zostawić taką woń i czarną zasłonę dymną za sobą, że <laughs> można się przestraszyć, że coś się psuje i zaraz stanie w ogniu. Ale chodzi mi o to, że ja nie chcę, bo może będę tu już ostatni raz na tej scenie, jak za dużo będę y, mówił nie tak o elektromobilności, bo to nie o to chodzi, że tu będę hejtował, tylko y, brakuje mi w autach elektrycznych tego, że te auta nie brzmią, to o-, oczywiste, chyba że wytwarzają jakieś takie dziwne dźwięki jak delfin albo jakiś waleń, żeby ktoś usłyszał, kto idzie z słuchawką albo ze smartfonem i nie, nie słyszy silnika. I oczywiście nie wytwarzają żadnego zapachu, żadnych spalin, nic nie ma. Tylko problem jest taki, że sprawnością elektryki, jeżeli mówimy o wykorzystaniu energii elektrycznej w przeło-, w przełożeniu na napęd, kasują każdego benzyniaka bez dwóch zdań i tak samo każdy silnik wysokoprężny, chociaż w przypadku diesla ta sprawność jest dużo wyższa, bo są mniejsze straty ciepła, większe straty idą na ciepło energii w silniku benzynowym. Natomiast wyobraźcie sobie sytuację, bo nie wiem, czy śledzicie ze świata wiadomości, tam dyrektywy unijne, że za chwilę, bo czas naprawdę szybko leci, młodzi jesteście, to tak tego nie odczuwacie, minie tych dziesięć lat, dwanaście i będzie taka sytuacja, że obudzimy się w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, będziemy tu na kolejnej, kolejnej edycji tych, tych targów i już nie będzie w dystrybucji żadnego silnika spalinowego w żadnym salonie, będą tylko, jak ja to złośliwie trochę nazywam, pralki na kołach, lodówki i cały tranzyt, czyli ciężarówki, spedycja, kurierzy będą jeździli na prądzie. No nie, nie trzeba być geniuszem, jeśli chodzi o infrastrukturę i ekonomię, żeby sobie wyobrazić, co się będzie działo, skąd ta energia będzie szła i kto zmodernizuje całą sieć elektryczną i dostarczy tę energię. Zresztą ciężarówkę trzeba tankować zdecydowanie rzadziej, niż gdybyśmy teraz walnęli w ciężarówkę silnik elektryczny i musieli co chwilę ją ładować. I to długo. Więc ta technologia wymaga jeszcze dopracowania. Ale żeby was nie zanudzić gadaniem, bo sam bym na waszym miejscu już pewnie zasypiał, przygotowałem taki materiał, co, coś tam może dodam, jak będzie trzeba, skomentuję, o autach dużo ciekawszych niż auta elektryczne. Dzięki temu, co właśnie wspomniałem, czym się zajmuję, czyli prowadzę kanał z testami. Ostatnio testowałem dwa super samochody. Mercedes A M G G T sześćdziesiąt trzy E-Performance. Szybko wam tylko powiem, co to jest. Bym poprosił na stół o wrzucenie grafiki z białym Mercedesem. O, no, szybciej niż światło. O, samochód jest niesamowity pod każdym względem. Jest to najszybszy, najmocniejszy seryjnie dopuszczony do ruchu drogowego Mercedes, nie licząc projektu A M G One, Kiedyś na targach w Poznaniu wiele lat temu, jak tu byłem, był nawet wystawiony prototyp. To jest limitowana wersja super samochodu, hiper samochodu, a to jest normalnie auto rodzinne, można powiedzieć. Zobaczcie, no, czterodrzwiowe, ogromne G T, gdzie zapakujemy dzieciaki do tyłu, wejdziemy z żoną, czy tam kogo chcemy przywieziemy, a oprócz tego katapultuje się, co zaraz zobaczycie, no nie gorzej od najmocniejszych aut elektrycznych, które podobno tak są chwalone za niesamowite osiągi. No i brzmi, mamy tu V osiem Biturbo. To są, to są te rzeczy, które są na wyginięciu. Dlatego, ponieważ nie wiem, ile jeszcze nam dane jest się cieszyć takimi autami, od razu wspomnę, że tego Mercedesa i następnego poprosiłbym teraz o zmianę grafiki na czerwonego Cabrio, przez niektórych nazywanego Roadsterem z racji tradycji modelu S L trzysta, ale no, testowałem go właśnie w ostatnich tygodniach i dla mnie Roadster zawsze ma dwa miejsca, a nie cztery. W tym samochodzie to cztery miejsca, nie chcę tu robić jakiegoś tam, nie chcę skonfliktować sprawy. No, no, nazwijmy, że jest to Roadster, kabriolet, bo teraz to się zaciera. Tu też jest V osiem Biturbo, natomiast ten samochód nie ma już nic wspólnego z elektryką w dzisiejszym wydaniu, a ten pierwszy ma. Dlatego ten silnik generuje pięćset osiemdziesiąt pięć koni, osiemset niutonometrów, ma troszeczkę słabsze osiągi, a poprzedni miał, miał osiemset czterdzieści trzy konie, tysiąc czterysta siedemdziesiąt niutonometrów w piku chwilowym, dzięki właśnie temu, że była to hybryda plug-in hybrid. No i teraz bym poprosił o wrzucenie głównego filmu, reżyserkę. Będę wdzięczny. Chyba trochę źle się wykadrował, widać tylko część kadru, ale jakoś przeżyjemy. No, chyba wszyscy słyszymy, że coś się dzieje, prawda? Chociaż pamiętajcie, że auto, co zaraz zobaczycie i usłyszycie. No, już ruszyłem, bo przegapiliśmy moment, już mamy sto trzydzieści, a będzie sto pięćdziesiąt nie, bo nielegalne w Polsce, to nie było. dwa i dziewięć do setki, zero sto czterdzieści pięć jeden. To sportowe motocykle najmocniejsze jeszcze niedawno miały takie, takie osiągi. Niesamowity samochód, oczywiście jak się domyślacie, kosztujący no sporo, ale mimo tego, że jest ultra nowocześnie doposażony we wszystkie najnowocześniejsze nowinki elektroniczne, czyli hybryda plug-in, można ją ładować z gniazdka, to ma V osiem Biturbo, czyli połączenie dwóch światów. I tu teraz Wam pokazuję, demonstruję wyciszony wydech, czyli klapy trochę przymknięte, zbalansowany. Tak brzmi troszkę inaczej. A teraz mamy E V, czyli po polsku E V, hybryda. To, te dźwięki, które słyszycie, to nie jest silnik spalinowy, tylko dźwięki, które wytwarza sam samochód, żeby piesi, rowerzyści go byli w stanie usłyszeć. No bo wiadomo, że wtedy auto jest bezszelestne.
No, tak jest. Ale chyba, chyba ładne autko, prawda? Nie to co te dziwne twory elektryczne, bo to ja mam problem z wyglądem tych, tych pralek na kołach. Najczęściej, bo są wyjątki. Można się, można nawet na postoju podziwiać tą maszynę. Tu będzie kilka e, e, fragmentów, jak można wykorzystać ponad osiemset koni i prawie półtora tysiąca newtonometrów. E, wbrew pozorom nie trzeba wcale łamać przepisów i cały czas rozpędzać się do dwustu na godzinę. To jest oczywiście nielegalne i wszyscy o tym wiemy w naszym kraju. Po prostu taka maszyna zapewnia tak ogromny margines bezpieczeństwa podczas wyprzedzania, niezależnie od tego, czy jedziemy sami, czy załadujemy <laughs> workami z cementem samochód. To nie ma znaczenia dla tego zespołu napędowego. Piknięcia, które słyszycie, to są radary. Gdy się podjedzie bliżej do samochodu, Mercedes informuje, że jest, jesteśmy na kursie kolizyjnym, żeby nie było niebezpieczeństwa w gorszym wydaniu, czyli kontaktu. No, jak się domyślacie, ciężko jest oddawać do centrali Mercedes-Benz Polska taki samochód po kilku dniach testów. Bardzo ciężko i wracać do swojego prywatnego. Tak. No ale taka robota. Wnętrze też fajnie wykończone, ze smakiem na sportowo, ultra wygodne te kubełki. No pełen, pełen full, full wypas, pełna opcja. I tu jeszcze na koniec z tym samochodem widok, oczywiście matryca wirtualna, wirtualne zegary. Trochę głośno na targach, więc nie do końca, nie do końca słychać to, co możecie na kanale posłuchać potem u siebie w domu. Ok, teraz przerzucamy się do ostatniego mojego samochodu z serii tych super fajnych samochodów. No właśnie. Słowa są zbędne. Tutaj rozkręcam go na postoju tylko, napisy to nie widzicie, tylko do trzech tysięcy obrotów. Kręcić go można wielo, wielokrotnie wyżej. Auto kosztuje w podstawie milion złotych. Jak ktoś doposaży, no to... Tu macie plakietkę inżyniera odpowiedzialnego za złożenie tego silnika. Jest to silnik A M G i ten sam silnik, ta sama plakietka jest na stanowisku Mercedesa. Możecie sobie dokładnie to samo auto z inżynierem, który składał dokładnie ten sam egzemplarz, obejrzeć sami dzisiaj. Także zapraszam, serdecznie zapraszam. Tu prezentuję tylko, jak szybko składa się przy pomocy naszego jednego palca, trzymając na ma-, ma wirtualnej ekranie, na wirtualnym tablecie trzymamy slajd, przesuwamy, wszystko się nam chowa i mamy pięknego kabrioleta. Jak tylko pogoda, to tak, tak chce się jeździć tym samochodem.
Napęd jest oczywiście na cztery łapy, na cztery koła. Niesamowicie szybka skrzynia, niemal jak karabin maszynowy. Dziewięciobiegowy automat dwusprzęgłowy, no potwór, potwór. Biega biegi z prędkością światła. Zaraz to zobaczycie, bo teraz uwaga, będzie przyspieszenie zero sto czterdzieści, zero sto pięćdziesiąt. No tu mamy troszkę gorsze osiągi niż przedtem ten biały zawodnik, ale to jest zrozumiałe, nie mamy wsparcia z prądu. Jest to troszeczkę inna klasa pojazdu, no i przede wszystkim parametry. Mniejsza, mniejsza ilość koni, dużo mniejszy moment obrotowy maksymalny. Ale ta właśnie skrzynia Speed Shift M C T dziewięć G niesamowita i bardzo paliwo oszczędna. Jak się pojedzie przepisowo na dziada, tak zwany dziad mode, na emeryta, to taki potwór pali dziesięć litrów na setkę. Niesamowite. Szkoda, że nie mamy tak jak na niektórych niemieckich odcinkach no limit, ale niestety. No i tu też kilka takich tak zwanych P O W-ów P O V, czyli żebyście mieli, doświadczyli tego, co ja. Chcę wam to jakoś tak najwierniej pokazać, jak szybko można wyprzedzić na przykład dwie duże ciężarówki, nie cisnąc, nie, ci, nie cisnę wcale do podłogi, wykorzystuję po prostu trzy czwarte mocy. Najfajniejsze w takim samochodzie jest to, że on tak ryczy, że kierowcy nie muszą nas widzieć w lusterku, bo niektórzy niestety nie patrzą. Słychać nas, nawet z przodu. Nie tylko ci, którzy są za nami, nas słyszą, ale ci, którzy są przed nami. I to jest też bezpieczeństwo. Safety first. Mówię o sytuacji, gdy zaczynacie wyprzedzać i ktoś przed wami zaczyna wyprzedzać, bo już nie patrzy, że wy jesteście na wysokości połowy jego auta. W takim aucie to mi się nigdy nie zdarzyło. E, e, światła LEDowe oczywiście, najnowocześniejsze, jakie tylko można mieć w tej chwili na rynku. Niesamowite, co widzicie tutaj, widoczność niemal jak na pasie startowym na lotnisku. Słupki odblaskowe tak odbijają intensywnie, że aż bolą czasami oczy, ale fantastyczne światła. Mercedes ma jeden z najlepszych LEDów na rynku. Volvo też kapitalne LEDy robi. Ale Lexus wcale nie jest gorszy. Infiniti swego czasu. Moi drodzy, ten samochód jest tym, co w motoryzacji Kochamy najbardziej. A więc kapitalna jednostka pod maską. Mógłbym żyć, gdyby była wolno ssącym silnikiem, ale biturbo też przyjmę. four matic, napęd na cztery koła, który zapewnia nam przyczepność i trakcję w każdych warunkach. Przefantastycznie przepiękną linię nadwozia, spoiler wysuwany z tyłu, który nam tylko poprawia wraże-, wrażenia wizualne przede wszystkim, ale nie no, tak był żartem serio, chociaż wygląda też gangstersko, ale poprawia aerodynamikę, docisk zadka. Samochód pod każdym względem jest fantastyczny. I jeszcze z chęcią nim się dzisiaj nacieszę i pojeżdżę. No może na takiej nierównej nawierzchni e, nie do końca nas zachwyca, ale nieważne. Jedziemy zaraz na równy asfalt i rozwiniemy skrzydła. Dosłownie. Ach. Niesamowita maszyna. Niesamowita. Można się zakochać w pracy seryjnego wydechu. Idealna droga dla tego samochodu. Ktoś z Was jeździł może V osiem, wolnossącym albo biturbo? Podnieście może ręce do góry, kto miał przyjemność prowadzić takie auto, może nie aż tak drogie, luksusowe, ale... No, las rąk widzę. O, o! <laughs> Dobrze, przynajmniej nie jestem sam, to mnie cieszy. To trzeba się spieszyć, słuchajcie, bo niedługo koniec tej ery. Będzie trochę za późno. W szopach będziemy u jakichś maniaków oglądać.
No można słuchać i słuchać tego silnika godzinami. Radio i inne media są tu zbędne w tym aucie. I co najważniejsze, to brzmi wydech i silnik, a nie sample z głośników. <laughs> Tak jest, a, dzisiaj, a w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej motoryzacji sample z głośników to nie jest, wbrew temu, co by się niektórym z Was mogło wydawać, taka rzadkość, szczególnie w niższych pojemnościach, w mniejszej ilości cylindrów. A, i na zakrętach. Nawet takich delikatnych łukach. To auto nie przestaje zadziwiać i zachwycać.
Zauważcie, że nie łamię ograniczeń prędkości, nie zahaczam sto pięćdziesiąt.
W lusterku wstecznym też widać ten spoiler. Mamy fajny widok. A tak to wygląda do tyłu w czasie jazdy.
Jadę spokojnie, rozkoszuję się po prostu brzmieniem. Na emeryta. Można pooglądać widoczki. Bez dachu, dużo fajniejsze.
<laughs> Who cares? Nieważne, co o mnie napiszą niektórzy. I don't care, man. I really don't care. I'm just enjoying the moment. Oh yeah. Ah. Z jednej strony żałuję, że tak rzadko mogę się nacieszyć takimi wspaniałościami, a z drugiej strony może to dobrze, bo gdybym jak niektórzy celebryci, gwiazdy, na przykład T V N Turbo, obcowałbym z takimi autami w zasadzie na co dzień, to chyba już nie robiłyby na mnie takiego wrażenia i nie cieszyłbym się nimi jak dziecko z prezentów pod choinkę, z wymarzonych rzeczy, które dostanie raz w roku. A! <laughs> Yep. That's all, folks.
Pomału zbliżamy się do końca tego seansu. Ale piękny samochód, przyznacie. No. Jak tu nie kochać tej dzisiejszej, wczorajszej motoryzacji, mając takie auta, patrząc na elektryczną motoryzację, elektromobilność. A mnie zabawnie. I na koniec kilka przygazówek. Na takiej dziurawej drodze może nie jest to auto marzeń, no ale i tak daje radę do przeżycia. Pamiętajcie, nie wyprzedzamy na przejściu dla pieszych, tylko za nim.
Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Jeśli chciałbyś mnie wspierać w rozwoju kanału, możesz to zrobić poprzez linki umieszczone w opisie odcinka. Nie zapomnij o subskrypcji, łapce i komentarzu. Możesz też obejrzeć pozostałe filmy z testami samochodów, a znajdziesz ich całkiem sporo na kanale Saturday Car Fever.
Okej. Możecie też się dzisiaj ze mną spotkać w trochę bliższej formie niż przez ekran. E, między innymi tam, w tamtym miejscu, e, czyli przy fantastycznym samochodzie dla dużej rodziny. Dzięki grupie, fanklubowi tego auta, fantastycznym ludziom. Ta grupa zrzesza posiadaczy modelu Chryslera Pacifica. E, mogłem dzisiaj na targi przyjechać i pokazać Wam ten fantastyczny samochód. Także dziękuję Chrysler Pacifica Polska. Polecam odwiedzić to miejsce na Facebooku, polubić tam. Trzeba oczywiście, administrator musi Was przyjąć, ale zapraszam do odwiedzenia, jak również Speedex Auto, czyli import aut z U S A i Kanady, dzięki którym przyjechanie do Was tym samochodem było możliwe. Także za chwilę możemy się tam spotkać. A jeszcze na koniec chcę tylko dodać, bo nie wszyscy wiedzą, no może teraz się domyślacie, że z zawodu jestem muzykiem. Dlaczego dla mnie to brzmienie samochodów jest tak niesamowicie ważne? Bo jest to część mnie i, i może ja jestem po prostu spaczony, jest to mój fetysz moim zawodem, że jak auto nie brzmi, to mnie po prostu no, bardzo trudno temu <laughs> pojazdowi zachwycić, wzbudzić zachwyt. Jeżeli auto jest po prostu nijakie w brzmieniu, nie ma, czyli auto elektryczne nie porywa. Na szczęście w Chryslerze, wspomnianym Chryslerze Pacifica mamy jankeskie auto, więc tam downsizing mu nie grozi jeszcze. Mamy wolnosącą e, widlastą szóstkę, bez kompresora, bez turbosprężarki, trzy sześć V sześć, trzysta koni w czterobucie. E, no jak na samochód dla ojca rodziny idealny. Wszystko tak samo wyprzedzamy, troszkę gorzej niż tymi Mercedesami, które oglądaliście, nie oszukujmy się, ale jak się wozi dzieci, to gwarantuję Wam, że V sześć w zupełności wystarcza, a to jest trochę może przerost formy nad treścią nawet dla dzieciaków. Dobra, dzięki, nie będę Was dalej zanudzał. Serdecznie Was zapraszam zaraz do przybicia piątki i pogadania o motoryzacji dzisiejszej, jutrzejszej i tyle. Także dzięki bardzo.